Cześć, z tej strony Agnieszka z Pastel Garden. Jeśli marzycie o tym, by wiosną wasz trawnik był pełen kolorowych krokusów, to dzisiaj opowiem Wam, jak możecie go wyczarować we własnym ogrodzie. Przygotujcie sobie coś dobrego do picia i zapraszam do oglądania. Krokusy to jedne z pierwszych kwiatów, które witają wiosnę w naszych ogrodach. I choć jesienią najczęściej kupuję cebulki tulipanów i czosnków, to kiedy przychodzi wiosna i podziwiam piękne, kwitnące krokusowe trawniki, które wyglądają jak kadr z disneyowskiej bajki, to od razu żałuję, że nie posadziłam ich jesienią. A jak zaczarować własny trawnik? Czy są preferowane miejsca, w których krokusy kwitną chętniej? Kiedy najlepiej je sadzić? O tym wszystkim dowiecie się już w dzisiejszym odcinku. A jeżeli lubicie programy ogrodnicze czy ciekawostki na temat roślin, to już teraz zapraszam Was do subskrypcji. Nasz projekt zaczynamy od wybrania najlepszego miejsca dla krokusów. Aby cieszyć się kwiatami wiele lat, wybieramy miejsca nasłonecznione. Krokusy bardzo dobrze odnajdą się pod koronami drzew liściastych, gdyż kwitną zanim rozwiną się na nich liście, zatem w czasie kwitnienia mają stały dopływ promieni słonecznych. Dla bohaterów dzisiejszego odcinka wybieramy glebę lekką i przepuszczalną, gdyż wczesną wiosną, kiedy następują roztopy, to ta ciężka i gliniasta tworzy tymczasowe miejsca podmokłe, czego nie lubią nasze cebulki. Rośliny cebulowe źle znoszą miejsca mocno zacienione, a zwłaszcza źle znoszą tereny podmokłe, w których po prostu gniją lub dopadają je choroby grzybowe. Krokusy sadzimy od września do grudnia. Ale jeżeli w styczniu zauważycie, że zostały Wam jeszcze cebulki, o których zapomnieliście z różnych przyczyn, to moja rada jest taka, by jak najszybciej umieścić je w gruncie. Pozostawiając je na zimę w ciepłym pomieszczeniu, prędzej czy później zaczęłyby kiełkować, a wyrastający pęd pochłonąłby całą energię z cebulki i nie mielibyście z niej żadnego pożytku. Oprócz pojedynczych odmian krokusów możemy również wyróżnić krokusy botaniczne, które najlepiej sprawdzają się w trawniku, wiosenne oraz jesienne. Jesienne absolutnie nie nadają się do trawników, gdyż kwitną od sierpnia do października, czyli w czasie, w którym jeszcze kosimy trawniki. Zatem jesienny krokus w trawniku prawdopodobnie byłby skoszony, zanim jeszcze w ogóle zacząłby kwitnąć.
Cebulki krokusów sadzimy na głębokość od pięciu do dziesięciu centymetrów. Aby równomiernie rozmieścić krokusy na wybranym miejscu trawnika, przygotowałam sobie papierowe znaczniki. W tym celu zużyłam etykietę po krokusach. Papierowe znaczniki rozmieściłam na trawie mniej więcej symetrycznie i właśnie w tych miejscach będę sadziła krokusy. A jak to zrobić, by po naszej operacji trawnik wyglądał jak nietknięty? Już Wam wszystko pokazuję krok po kroku. Przede wszystkim potrzebna jest nam metalowa mała łopatka, bowiem zależy nam na tym, by przebiła się ona przez warstwę trawy niemal z chirurgiczną precyzją. W ten sposób tworzymy takie trawnikowe kieszonki na głębokość mniej więcej pięć centymetrów. Na dno naszej kieszonki wysypujemy nawóz. Ja używam dedykowanego nawozu do roślin cebulowych. Nawóz mieszamy delikatnie z warstwą ziemi, a następnie układamy kilka sztuk krokusów, dociskając je delikatnie do ziemi. Jak widzicie, ja wysypałam krokusy do jednego pojemniczka, tworząc mieszankę wszystkich zakupionych odmian krokusów, zarówno wiosennych, jak i botanicznych. Kiedy mam już krokusy na miejscu docelowym, przysypuję je niewielką warstwą ziemi i dociskam. Następnie naszą kieszonkę zamykam i dociskam. Na końcu przejdę się po wszystkich kieszonkach i je delikatnie udepczę. I tak samo robię z kolejnym znacznikiem, czyli w miejscu znacznika robię kolejną kieszonkę. I wszystkie czynności robię dokładnie tak samo przy każdej kieszonce, czyli wsypuję nawóz, układam krokusy, teraz przysypuję warstwą ziemi i zamykam kieszonkę. Kiedy już wykonamy wszystkie kieszonki i ładnie wszystko udepczemy naszymi nogami, wówczas nasz trawnik należy obficie podlać. A w związku z tym, że wiem, jak bardzo lubicie triki ogrodowe, to powiem Wam, co zrobić, jeżeli Wasza łopatka nie jest wystarczająco ostra. Wówczas musicie sięgnąć po kuchenne narzędzie, którym jest nóż do krojenia chleba, czyli taki nóż z piłką. Nacinacie wówczas sobie kawałek trawnika i przy użyciu łopatki wszystkie pozostałe czynności wykonujecie dokładnie tak samo.
Oczywiście co roku możemy dosadzać nowe cebulki i dodam, że w jednym miejscu krokusy mogą żyć nawet dziesięć lat, a z każdej małej cebulki co roku będzie więcej nowych kwiatków. Ostatnią czynnością przed kwitnieniem jest wiosenne nawożenie, ale tę czynność wykonamy dopiero na przełomie lutego i marca. Pamiętajcie, że po kwitnieniu cebulka pobiera składniki odżywcze z zielonych listków, dlatego starajmy się nie kosić w tym miejscu trawy za wcześnie, gdyż tym samym nasza cebulka zostanie zbyt szybko odcięta od źródła energii. I to wszystko. Prawda, że proste? Teraz pozostaje nam tylko uzbroić się w cierpliwość i wyczekiwać naszych krokusów. Proszę, dajcie mi znać w komentarzach, jakie wiosenne kwiaty lubicie najbardziej i czy krokusy również są na liście waszych ulubieńców. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu filmu, proszę zostawcie zielone serduszko w komentarzu. A jeżeli lubicie ciekawostki na temat roślin, czy szukacie ogrodowych inspiracji, albo może po prostu lubicie oglądać programy ogrodnicze, to oczywiście zapraszam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie Pastel Garden. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!